Dzień dobry Państwu. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Troszkę inne progi, prawda? No właśnie. Chciałem Państwu dzisiaj pokazać nasz nowy sklep, showroom, <laughs> że tak powiem, w samym, absolutnie w samym centrum Warszawy. Jest to pod rondem Dmowskiego, Rotunda, Hotel Forum, Hotel Polonia. Tu zaraz jest obok Pekin. Szanowni Państwo, no i co? I tak chciałem bardzo, no bo to najwyższy czas, żeby Państwu pokazać nowe miejsce, również te nowe miejsce zaprosić. Tutaj jak widać mamy paczki i tylko paczki. Sztuk tu nie przewiduję, gadżetów typu tekturki, sklejki, drewno. No nie przewiduję, bo po prostu tutaj nie ma na to miejsca. Jest to malusieńkie pomieszczenie, więc tylko szokujemy ilością serwetek. Co dziś chciałem Państwu pokazać? No tak przy okazji tego nowego punktu, nowego sklepu, chciałem również pokazać nową dostawę IHR-a. Oczywiście ona jest niepełna część, ale już pewnych fantastycznych wzorów można się spodziewać. Będę się starał tutaj w międzyczasie, pokazując Państwu, układać je na półki. Może razem wspólnie znajdziemy miejsce. Możecie mi Państwo podpowiadać, na przykład o tutaj trzeba było ułożyć, albo tutaj by było lepiej. Napiszcie to w komentarzach. Bardzo, bardzo mi to pomoże. Może po zrobieniu filmu, po wstawieniu go zmienię układ tych serwetek. Tutaj jak widać mamy co? Z tej strony zwierzaki, że jak ktoś z tamtej strony idzie... Aha, przede wszystkim są szyby niezasłonięte, więc jak się idzie, to widać od razu zwierzaki. Tu mamy zwierzaki, koty, psy, konie, misie, łosie, jeże, kurczaczki, Ptaszki. Tutaj mamy wersję, część kwiatową, ale wydaje mi się, że ją będę powolutku likwidował, dlatego że kwiaty są najsłabiej sprzedającą się pozycją tutaj w tym punkcie. No i tutaj z tej strony po lewej mamy kulturę, jakieś tam mazaje, troszeczkę turystyki, winko, oliwki, zioła, no i stojaki. Tutaj jeszcze mam miejsce, proszę spojrzeć, będziemy tutaj również wkładać. Tu na razie wstawiłem rzeczy zimowe. I tutaj będą jeszcze pozostałe druty. Kiedy nam się uda to skończyć, nie wiem. Jak Państwo macie jakiś pomysł, albo może macie taki stojak na zbiciu, gdzieś leży w piwnicy, to ja bardzo chętnie przygarnę za jakieś nieduże pieniądze. To co? Powolutku wyciągam te IHR-y, no i pokazuję i objaśniam nowe wzory. No i przy okazji spróbujemy poukładać na półki, <laughs> nie, na żelaza, na druty do tych serwetek. To co? Zaczynamy. No, to pokazuję i objaśniam, coś ja dzisiaj takiego wziąłem z nowej dostawy IHR-a. Co za piękności dzisiaj mamy. To mamy tak. Anitę Jeram. Już wiem, że będę musiał zrobić jakąś dodatkowy rządek na to, bo no bo tak. Tutaj mamy piękny, o, nowy wzór z lisem. Bardzo ładny. I przypomnienie starego wzoru z koniami. I to już będę, to te konie już mogę ułożyć, proszę bardzo, bo tutaj widzę miejsce. Tutaj widzę miejsce. To te przełożymy, bo tu są dwa, to przełożymy je te tutaj, te tutaj, te tutaj. O. Lis. Tutaj był rząd z lisami, ale co tutaj zrobić? Przydałoby się lisy koło lisa, nie? A wiem, co tu zrobić. Co tu zrobić? No nic, cały ten rządek zlikwidujemy i to przełożymy zwierzaki, a koguty przełożymy tutaj. Dobra, to ja w międzyczasie sobie to porozkładam i zaraz wracamy do dalszej prezentacji. Tutaj.
To wezmę tutaj. O, to sobie zostawię. Dobra. A, no właśnie, tu sobie powolutku układam. Przełożymy te wilki jako dzikie zwierzaki, powiedzmy tutaj. Zobaczymy, jak nam wyjdzie to potem. Lisa wrzucam tu. Ok, zobaczymy, co tam dalej się dzieje. Biorę następne. Cóż tu mamy? Cóż tu mamy? Za nowości z IHR-a. O, proszę zobaczyć. Piękne grzyby. Przepiękne, bym powiedział, wręcz grzyby. To miejsce na to oczywiście mam. Wrzucimy tutaj. O. Damy tu. Te nowe grzybki damy tu. O. Tu mamy jeszcze pięknego ptaka. Nie wiem, czy to jest kowalik. Nie mogłem znaleźć. Tutaj jest że to jest, nazywa się Kantori, ale pojęcia nie wiem, co to jest za ptak. Nie mam pojęcia. Tutaj fantastyczna żaba królewna, albo książę, albo księżniczka. Zaraz zobaczymy, gdzie to wrzucić, bo to powinno być koło jakichś zabawnych rzeczy. I jedziemy dalej. Ptaszki. O, mam miejsce na ptaszki. Tutaj mamy, aha, tutaj mamy Kasimira, kota, który jest znany, to jest tylko nowa dostawa, przypomnienie. Tutaj pięknie, proszę zobaczyć, 1 na milion z Anity Geran, też znany wzór, ale teraz długo wrócił. No i szanowni Państwo, wydaje mi się, że chyba najlepszy wzór w tegorocznym IHR-ze świątecznym, a la vintage, zające śpiewające, chóralne. O, dobra, to poukładamy. Tutaj akurat mam miejsce na zimowe zające, to je tutaj położę. O, tu będą. Anitę Geran. Anitę Geran wsadzimy tutaj. O, to tu się fajnie będzie prezentowała z pozostałymi. Żaby. Gdzie wsadzić żaby? Pojęcia nie mam. Wrzucimy na razie po prostu na stojak. Na stojak. Ptaszki, kowaliki, czy tam kantory. Tu damy jako nowość.
Dobra, no i kot Kasimir. No na koty w ogóle nie ma miejsca, powiem szczerze. Dobra, pomyślę, na razie odłożę, bo po prostu nie wiem, czy nie będę musiał przesunąć całości. Dobra, jedziemy dalej. Następny kartonik z nowościami wystawowymi. Cóż my tu mamy? Haha, przypomnienie kolejne. Ani tu ram. To już miejsce mam tutaj. O. Cóż tu jeszcze mamy? A. Psy w zestawie. Różne rasy psie. Mam nadzieję, że to chociaż troszeczkę zaspokoi tutaj klientów, bo tutaj klienci przychodzą po psy konkretnej rasy. W związku z tym no, fabryki robią głównie jamniki, goldeny, więc no, tutaj mamy spaniela młodego, więc no, nieraz jest problem, bo przychodzi klient z potrzebą konkretnej rasy. I tutaj przypomnienie, bardzo fajne, delikatne kafle portugalskie, marokańskie, różnie to ludzie nazywają. Dobra, to zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedziemy dalej. Cóż my to mamy? No tak. Przepiękna, nowa wiewiórka z IHR-a. Piękna, po prostu jest tak, tak ładna. Tutaj mamy kolejny piękny wzór, fajny, przepiękny, sepiowe, te listki sepiowe, szarości, ptaszki, bardzo fajna, delikatna serwetka. Tutaj mamy, co tu mamy? Aha, tu przypomnienie, oczywiście świąteczne koty. Nie wiem, czy już je wyłożyć na półkę świąteczne, już będą się sprzedawały, czy się wstrzymać jeszcze chwilę. Ale dobra, poczekamy momencik, zaraz zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. Aha, dobra, tu mamy przypomnienie. Ciotka Adela Klimta.
Długo nie było, ale znowu jest. O, tutaj mamy bliźniaczo podobny do tej wiewiórki z tej samej serii. Przepiękny, przepiękny ptak. Super po prostu. Bardzo mi się podoba ta serwetka. Właśnie minimalizm, elegancja. To jest coś właśnie fajnego. I tu fantastyczne jeżyki. Gdzie ja je położę? Gdzie ja je położę? Może wilki dam. Może to dam tu. O. To dam tu. Państwo znacie ten wzór? Taki miszmasz i królik, i kurka, i szyszeczka, i wewiórka. Bardzo ładna serwetka. Dobra, ten jeżyk dam tutaj. O, hyc. Ten jeżyk dam kolorowy. Tutaj. A te... No dobra, to myślę dalej. Następne wzory. Wow. Proszę bardzo. Zestaw zwierzaków. Przecudowny. Proszę bardzo. Folkowy koń. Rodem chyba ze Szwecji. Pisze, że Dario. No Daria to ja tylko znam jednego takiego, do którego się mówi, dobrze cię widzieć. I tutaj przypomnienie Bella Musica, przepiękna muzyka, więc proszę spojrzeć, co tam mamy ciekawostki. O, tutaj następny fajny wzór, przypomnienie, lis, który się cieszy bardzo dużym powodzeniem. Powiem szczerze, nie wiem dlaczego, ale chyba ze względu na swoją ładność. Fantastyczne grzyby. Tu miejsce na grzyby mam. Lisa dam tutaj. Lisa dam tutaj. Tutaj wilka. Lisa dam tu. To dam do folków. Tutaj na dół. Łoś, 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 łoś. Czy mieliśmy? Mamy miejsce na łoś. Proszę bardzo. Proszę bardzo, mam miejsce na pięknego łosia.
Dobra, muzyczka pójdzie tu. Zwierzaki pójdą tu. Dobra, na razie sobie przełożę na bok. O, Państwo słyszycie te hałasy, rozmowy, to złota polska młodzież sobie bawi się, spaceruje. Fajnie, fajnie, to naprawdę jest fajnie. Dużo różnych ludzi przychodzi, często bardzo kolorowych. Znaczy nie w sensie skóry, tylko w sensie no takiej luzu życiowego. Dobra, to potem położę. I jedziemy dalej. Dużo już tego nie zostało. Jeszcze ze trzy kartoniki. I cóż my tutaj za cudeńka mamy? Cóż mamy za cudeńka? Aha, no, przeliczyłem się niestety. Aha, dobra, to przypomnienie tej pięknej sikorki. Tutaj koci zestaw. I tutaj wspaniały, piękny lis zimowy. Następny kartonik. Cóż my tutaj mamy? Teraz przełożę, żeby było wygodnie. Trochę, widzą Państwo, pierwszy raz w nowym punkcie, więc jeszcze nie wiem, gdzie co ułożyć. Lis tutaj, ale no nie wiem. Nie wiem, dobra, zaraz przełożę, zaraz znajdę miejsce. Proszę bardzo, przypomnienie konia. To psiaki z Anity Dżeram. I znów przepiękna, nowa, minimalistyczna serwetka ptaszki. Przepiękna, ładna. A, dobra, konie dam tutaj. O, masz. Nie zgrabek ze mnie. Konie dam tu. Konie dam tu, psy tam się zmieszczą. Nie zmieszczą. No nic, dobra, zaraz przełożę. I jedziemy z ostatnimi wzorami dziś. Ostatnie wzory dziś to mamy takie oto piękne pszczółki. Tu mamy kolejną owadzią serwetkę, czyli biedronki.
No i to chyba tyle na dziś, co? Czy nie? Mam jeszcze jeden wzór. Wziąłem na próbę. Zobaczymy, czy w ogóle będzie zainteresowanie, bo dlaczego wziąłem? Bo tutaj po prostu są klienci mówiący po izraelsku, więc wziąłem. Szanowni Państwo, no co, jak Wam się to widzi, to jeszcze będę musiał trochę poprzemieniać, poukładać, ale już zarys, jakiś tam zarys mam, może te psy wsadzę tutaj. No jak Państwu się to podoba? Jeszcze, bo przecież muszę pometkować, bo przecież tutaj trzeba absolutnie pometkować. Także takie to nasze te nowe miejsce w samym centrum Warszawy, sklep z serwetkami. Jeśli możecie wejść w Google i tam nas oznaczyć jakimiś gwiazdkami. Nowy punkt. Rzuciliśmy się na głęboką wodę. Mamy nadzieję, że damy radę i że tutaj będzie nam naprawdę dobrze. Z drugiego punktu nie rezygnujemy. Najwyżej jak ktoś będzie chciał zobaczyć więcej serwetek tutaj, to autobusem stąd do 20 minut i jest się w drugim sklepie na Saskiej Kępie. No to chyba tyle na dziś. Bardzo się cieszę, że Państwu ten nowy sklep pokazałem. Proszę o lajki, subskrypcje, o polecenia. Przekazujcie innym, że tutaj taki sklep istnieje. Będzie mi bardzo miło, szczególnie swoim zagranicznym znajomym, że koniecznie przyjdźcie tutaj, bo to jest atrakcja turystyczna Warszawy. No i co, zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.